Teraz mamy środki w ramach tak zwanej rozwoju kardiologii. I to są środki, które będą przeznaczone na nowy tomograf komputerowy. Drobna kwota będzie też przeznaczona na taki drobniejszy sprzęt. To są m.in. takie rowerki, taki sprzęt rehabilitacyjny w ramach programu KOS Zawał, plus taki drobny jeszcze sprzęt, ale no gro tej kwoty to jest zakup tomografu nowego. Mamy dwa tomografy, z tym, że jeden to jest taki nowy, drugi to już jest taki właśnie tomograf, który dobrze już jest wymienić, on ma już ładnych kilka lat i nie tylko koszt jego serwisowania i obsługi już jest po prostu drogi, też nie ma już gwarancji, tak więc ryzyko jakiejś większej naprawy, droższej, niestety już jest spore. Zatem mamy też trochę planów, jeżeli chodzi o rozwój leczenia onkologicznego i taki drugi tomograf bardzo nam się przyda.
Szpital podjął ścisłą współpracę z Wielkopolskim Centrum Onkologicznym w Poznaniu, które wybuduje w Pile m.in. pracownię medycyny nuklearnej wyposażoną w PET, najdokładniejszy sprzęt do diagnostyki nowotworowej. Pilski szpital otrzymał teraz 7 milionów złotych, a wartość całej inwestycji to niemal 9 milionów. Nowy tomograf pojawi się w szpitalu za kilka miesięcy.